O drzewie, które spadło na kata. W dawnym Lublinie wiele osób robiło bardzo różne rzeczy. Jedni zachowywali się dobrze, drudzy źle, ale wszyscy się jednak tolerowali. Aż pewnego dnia dwaj bracia bliźniacy, mieszkający gdzieś tu na Starówce, bardzo się ze sobą pokłócili. Jeden był dobry, a drugi zły. Dobry miał na imię Alfred, a zły Jerzy. Ich matka była bardzo, bardzo chora. Ale żeby to opowiedzieć, muszę zacząć wszystko od początku. A więc było tak. Jerzy poznał mężczyznę, który zaoferował mu bardzo, bardzo, bardzo drogie lekarstwa. W zamian za nie musiał ukraść najcenniejszy zabytek miasta. Bezcenną cegłę, którą wyjęto z muru zbudowanego przez Kazimierza Wielkiego. Niestety Jerzemu bezcennej cegły nie udało się ukraść. Ale co gorsza, zrzucił całą winę na Alfreda. Trzy miesiące później, na rozprawie w sądzie, w tym trybunale, uwierzono, iż winny jest jego brat. W dniu, w którym wyrok, który brzmiał ścięcie, miał zostać wykonany, rozpętała się ogromna ulewa. No jednak wyrok musiał zostać wykonany. Kamień nieszczęścia, jeszcze lepiej, położono pod drzewem, ogromnym i rozłożystym dębem. Kiedy głowa Alfreda spoczęła już na kamieniu, kat miał uniesiony topór, uderzył piorun. Uderzył prosto w drzewo, które spadło na kata i na Jerzego, który stał obok, zacierając ręce. Świadkowie tego wydarzenia uwierzyli w niewinność Alfreda. Jednak znalazła się grupa, która myślała, że matka Alfreda jest wiedźmą i go wyratowała z opresji. Ale jeszcze inni wynieśli z tego morał. Jednak kłamać nie warto, zawsze lepiej się przyznać. E.